Pomidorki jeszcze zielone na krzaku sobie rosną. Pomidorki koktajlowe. Już kilka jest czerwonych. Proszę bardzo. Krzaczek rośnie pięknie, widać. I będą pomidory czerwone. Będą. A myśmy zjadły z Lidią już 6 pomidorów. Tych małych. One się nazywają chyba truskawkowe czy coś takiego. A jakoś tam, nieważne. W każdym bądź razie myśmy już zjadły w tym tygodniu. Już jutro następne będą do zjedzenia, bo już czerwienieją następne. Jest dużo zielonych. Jeszcze. Ale będą czerwone. One tak sukcesywnie właściwie dojrzewają i sukcesywnie się zrywa to, co czerwone, i się zjada po prostu. No, ale są bardzo dobre smakowo. Warto hodować pomidory i z własnego krzaka mieć. To są te gałązkowe takie, na gałązkach, co się kupuje często w sklepach. Ale warto sobie samemu wyhodować po prostu z gałązki i z tego, z nasionka. Samemu wyhodować i mieć po prostu własne pomidory. Takim sposobem są lepsze po prostu, lepiej smakują. Z własnej doniczki sobie zerwać do śniadanka, do obiadu, do kolacji, do czego tam, do jakiegoś posiłku i po prostu zjeść. Także tak jest lepiej. No i wychodzi po prostu to, że mamy za darmo swoje pomidory. Nie musimy iść do sklepu i po prostu kupić. Nie musimy się, no, kupujemy po prostu, bierzemy nasionka, wsadzamy do ziemi, wyhodowujemy, wyrasta. Czekamy, aż wyrosną pomidory.
I czekamy, aż nie tylko wyrosną, ale dojrzeją do możliwości, do czerwoności. Zrywamy sobie z krzaczka i mamy za darmo i nie musimy wydawać kasy. No. I tu jest też możliwość oszczędzania. <laughs> Proste, proste.